In some senses, but a very strong
No ludzie, leje, leje i leje. Kurde, jest, który dzisiaj jest? 10, tak? Kurde, psajcie, no. Wszędzie tu jak grzyby po deszczu wyrastają jakieś wiadomości, że Polak zaaresztowany za film na YouTubie. Każdy wali ostro, że siedzi Adam w więzieniu, to, tamto, tamto, tamtego. Po angielsku tak samo, tylko że o wiele szybciej te informacje się pojawiły, nie? Kurde, to mi się nie chce ładować. No dobra, kij z tym, nie?
All right, there she is, Melissa McBride.
Co mnie śmieszy, wszystkie kurwa linki są wzięte z www.tribune.com, chyba coś takiego, to jest kurwa jakiś może lokalny,
We're not going to see Carol anytime soon.
kurde ze Scranton, może dziennik, czy cholera wie co to jest, jakaś gazeta. W domu i pierdoli to wszystko, bo z nim gadałem z nim już dwa razy i jutro też zadzwonię jeszcze raz. I mnie to śmieszy, nie, bo jakiś nawet gostek mi na prywatnym fejsie napisał, po co kłamiesz, nawet polskie gazety piszą, że Adam siedzi w ciupie, nie, no kurwa, sorry, z całym respektem ziomal, już nie wiem jak ty się nazywałeś, tam Tomek, coś tam, nie? Z całym respektem, ja akurat mam gdzieś, czy ty wierzysz w moją historię, czy nie, bo ja tam na Facebooku tam pisałem, nie, że Mordka jest w domu, nie, że Adam jest w domu i pozdro tam wszystkim, ci co go lubią i nie, no bo słuchajcie, to jest nie moja wojna między nim a innymi.
This show has
No i tam ja, no i mówi, no i Gostek, wiesz, i tam Gostek i tam nie, tam jeszcze dwóch innych, może tam na prywatach bardziej tak spokojnie, a ty co ten, co się dzieje, dlaczego piszesz tamtego, że Adam przecież siedzi dalej. No tak, wszystkie linki są z jednego linku, no. Z jednego linku, który miał informację, ale który nie zna zakulisów, co kurwa się było, więc kurwa fuck. Wiecie co? Śmieszy mnie to, bo jest nagonka, kurwa, czytam te u Szoguna, u kurwa, u innych. Adam siedzi, Adam siedzi, kurwa, Adam nie siedzi, Adam w domu, kurwa, jest w pizdu. <laughs> Adam siedzi, no ta. Dobra, aż to mówię, kurwa, wierzcie w co chcecie, nie, spoko jest. Nie moja sprawa, kurde. A że Adam cicho siedzi, ma swoje powody i może wam kiedyś też wam powie, kurwa, no. Jak ten film się pojawi, to już może wam powie, a może i nie, no. Posłuchajcie, ja muszę to, kurwa, nagrać, bo leje, leje, <laughs> kurwa, leje, no, na całego. Tutaj tak, tutaj ten portal, nie? To jak jednego portala wybrałem, nie? Co to, nie wiem, to jest, kurwa, co to, portal, kurde, Nowy Dziennik, nie? No dobra, to nie wiem, czy to z Polski, czy to skąd jest ten Nowy Dziennik, nieważne. Oni tutaj opisują, tak jak skopiowane z tego tribune.com, czy tam coś, To, że tam on, Adam, nie, pisał, jakiś filmik był, nie? Dlatego, co tam, co Adam ma problemy, że po 4 latach znęcania się i katowania i nie dawania jej jedzenia. Dobra, słuchajcie, ten opis filmiku jest dla jaj. Ja nie wiem, czy ktoś uwierzył w to, żeby ktoś pisał o sobie patologia i że kurde znęca się nad dziewczyną i nie daje jej jeść. To jest właśnie humor Adama. No, Adam ma taki ostry humor, nie? Ci, co go znają, czy nie, nie musicie go lubić, tak jak mówię. <laughs> Kurde, Adam jest ostry, bez cenzury, nie? Ale to jest napisane dla jaj, dobra. Nagrał sędziego, no dobra, no to to jest kurde akurat nielegalne. I dalej, kopia dalej z tego tribune.com. Od 25 września Adam przebywa w areszcie. Nie skorzystał do tej pory z możliwości jego opuszczenia za kaucją. Kurwa, on jest w domu, nie kopiujcie tego kurwa artykułu, no. Nie znacie zakulisów i to jest właśnie, ale słuchajcie, no to jest właśnie <laughs> kurwa gazety czy internet, to jest właśnie to, że ludzie kurwa nie znają prawdy i dla każdego Adam siedzi. No to nie jest, no jak chcecie wierzyć, no to dobra, Adam siedzi, no. Kurwa, Adam siedzi w pizdu. Siedzi i się śmieje w domu, kurwa, że niby siedzi, nie? Kurde. Że jest już w domu, Adam się na to zgodził, że mogę to powiedzieć i że te 10 dni, co spędził w areszcie, to na jednym pośladku jego tyłka, nie? To cytuję słowa Adama, tak powiedział, nie? Więc kurde, no. A kurwa, a ten artykuł jest 2 dni temu, dzisiaj jesteśmy 10 październik, czyli 8 października ten artykuł się pojawił.
For my friends and I that watch the
Słuchajcie, bez komentarza, kurwa, no.
Real she was. Yeah, that's embarrassing. E.T. But
No to jakieś te, kurwa, przyjeżdżają. A ty, tu jest wyścig, kurwa. Cholera, chamy. Kurwa. Ty, tu jest jakiś wyścig w Phoenix w tym, nie? Skurwysyństwo się pieprze. Ty, tu jest jakiś wyścig w tym Phoenix właśnie w ten weekend. Nie wiem, kurwa, to nie NASCAR chyba, chociaż ja się tam nie znam, nie interesuję się tymi wyścigami. NASCAR tam są, kurwa, te różne są wyścigi, są różne nazwy, różne takie popularności. I tak patrzę, kurwa, dużo takich, kurwa, ziomali tu jeździ z tymi samochodami, kurde, takie oficjalne ciężarówki, kurde, co mają te, co tylko robią transport dla tych właśnie firm wyścigowych, nie? Tutaj przyjeżdża. A to akurat tak zdążyłem zerknąć na szybko, kurde, nagrać, no ile tam sekundy widzieliście, nie? A więc, kurde, wiem, że wczoraj był wyścig, bo wszędzie reklamowali, więc ciekawy jestem, co to, kurde, było. Szczerze mówiąc, to mam gdzieś, to patrzcie, ta ciężarówka, kurwa, ten pick-up, kurde, jest tam, wyjeżdża.
And now, I'm not really a crier, but then After you have kids, you cry a lot
O, może tak z daleka będzie widać.
I cried at freaking Ice Age. Just like the stupid little, like, left behind
To jest bardziej taki show tutaj, co ten samochód z tyłu to raczej wątpię, że to jest ten, co się ściga, to bardziej reklamę robi sieci
Because, you think like, oh, kid in that situation, his dad, oh, it's awful.
paliwowej Shella. No ale no nieważne, nie?
First movies that made us cry here, and then you can go.
Ale wam dzisiaj marudzę, kurde.
What's the first movie that made you cry?
Powinienem więcej, kurde, ciekawych materiałów wrzucać, bo widzę, że kurde się nudno zaczyna robić tutaj, o.
Let's start
Poszedł, poszedł.
Eric, what is the first movie that made you
Dobra. Dobra, ty, nie będę wrzucał głupot, nie? Kurde, bo to i gadanie to kurwa nie ma sensu, nie? Słuchajcie, tutaj coraz więcej wariatów się na YouTubie robi. <laughs> Jest Zdzichu Kura, kurde, która ma swoją stronę. Potem jest Zdzichu Kura z serii Kulturwa, czy to jest inny Zdzichu Kura jakiś? <clears throat> Kurwa, myślałem, że jest tylko jeden. <clears throat> Kurwa, ludzie robią fucking stronki. <clears throat> Stronki tych ludzi. <laughs> Znaczy ludzi, to nie są ludzie, są kurwa jakieś kurwa te fucking zwidy z moich filmów. Więc kurwa, ja się tylko mogę ulać, nie? A kurwa ty, no to jest faza, jest pompa, jest czad, nie? I ten, tutaj słuchajcie, komentarz na jego stronę. Ty, on sam nie wiedział, że on ma swoją stronę. Mój ziomal. El Tigre! Co myślisz, że ty masz swoją stronę, kurwa, co? Ty jakiś gostek swoją stronę. Zamknij się! Zamknij! Kurwa, nie mam głosu! Sorry. El Ziomal wczoraj, znaczy nie, El Tigre wczoraj pochlał. Zamknij się! Zamknij się! Mam kaca! Spierdalaj, odpierdalaj się! Dobra. Kurde, ale gostek, ja się ciebie pytam, co myślisz na twoją mam w dupie twoją stronę! Ten gostek żółty El Tigre! Wypierdalaj ty chamie! Kurwa, kopiujesz mnie! Nie jesteś mną! Jesteś kurwa chamem! Wypierdalaj kurwa cymulaku! Ty chamie! No jest faza, jest pompa, jest czad, Ameryka. Truck stop w Ameryce, kurde. Jest faza, jest pompa, jest czad, eh? Haha. Let's go, let's go.
Co? Tak, tutaj kurde. Nakładają się fale. Dobra, przyciszę to. Jak masz dobre radio, nie? Nie wiem, od czego to zależy, mi to jakiś gostek tłumaczył kiedyś. Fale, mówię o radio CB. Są takie położenie Ziemi. Coś to ma z magnetycznością. Kurwa, moje wysłowienie. Słuchajcie, mi łatwiej to po angielsku było powiedzieć niż po francusku, ale dobra. Więc sorki, wybaczcie, ale ci, co mnie znają, wiedzą, że kurwa jestem 26 lat poza krajem, jako dziecko wyjechałem. Więc fale się nakładają, nie? To zależy od położenia Ziemi. I czasami właśnie słychać na przykład ludzi. Ja kiedyś, pamiętam, rozmawiałem z gostkiem, z Polakami na przykład, nie? Jechałem na przykład, byłem, pamiętam, wtedy w Arkansas i goście byli na Florydzie i mówimy, ty, gdzie ty jesteś, gostek, ty kolego, nie? On mówi, no jak to gdzie, kurde, jestem tutaj, wiesz, blisko ciebie gdzieś muszę być, bo cię dobrze słyszę. Jestem gdzieś na drodze tam, przy zjeździe 344, nie? Ja mówię, jakie 330, jakie 344, kiedy, kurde, to jest 170, nie? 171, 172. On mówi, no nie, no gdzie, co ty gadasz głupoty, nie? I tak doszło do tego, że ja byłem w Arkansas na drodze 40, a ci goście byli gdzieś na drodze 75 na Florydzie, to jest, kurde, słuchajcie, to jest 2000 km różnicy, nie? Ale widzicie, jakieś te fale się nakładały, te pola magnetyczne i takie tam, nie? I tutaj właśnie przed chwilą, dlaczego ja nagrywam to, to jak zaczynałem właśnie jeździć, nie? Pamiętam, że ja nie miałem wtedy radia satelitarnego. To radio moje satelitarne, nie? Tego nie miałem wcześniej. Więc tak jeździłem no na ślepo, no co w radiu leciało, to w radiu leciało. Miałem kilka swoich dysków. I właśnie włączyłem sobie CB radio, żeby z kimś pogadać, czy nie, czy coś. I się właśnie te fale nakładały, nie? I słychać było na przykład ludzi z Meksyku, ludzi gdzieś tam z zachodnich Stanów.
Albo ci, co mają mocne radio, na przykład są tacy gostki, co zawsze reklamują się na CB, że jak jesteś na granicy meksykańskiej, to jest po prostu limuzyna i ona zabiera kierowców, nie? Dajesz mu dwie dychy i on cały, tam 8 kierowców się zbiera. Za dwie dychy jedziecie do Meksyku imprezować i gostek cię zawozi do Meksyku, imprezuje z tobą i wraca z tobą do Meksyku, nie? Więc tak kurwa, słuchajcie, no. Gostek sam też pije, kurwa, nie? To takie... Znaczy gostek, taki gostków jest dużo, nie? I taka to jest nostalgia moja, że czasami jak sobie tak odgłośnie radio i te fale się nadchodzą, to mi to przypomina moje początki trackerki, nie? To takie najpiękniejsze, znaczy najpiękniejsze. To było 10 lat temu już, nie? To takie niewinne lata trackerki, nie? Taki pierwszy zapach właśnie jak się zapieprza wschód, zachód, Teksasy, nie Teksasy, Meksyk. Te sprawy, nie? Imprezy, nie imprezy. Aż teraz to się inaczej na to patrzę, nie? A wtedy to na wariata się jeździło, 24 godziny na dobę, tableteczki, żeby dalej zapieprzać, 3 godziny spania i dalej lecimy, nie? Tak się jeździło, tak się jeździło. Bo takie początki są, dużo kierowców właśnie, nie? Teraz ja już 10 lat jeżdżę, ja walę to, nie? Ja wolę się wyspać na legalu jeździć, mieć godzinkę sobie, kurde, z tyłu, na internet wejść, zrelaksować się, wziąć prysznic, a nie na wariata, nie? Ale takie czasy, każdy przez to przechodził. No i tu są to właśnie, widzicie. To są jakieś głosy, które się nakładają, które nie są nawet tutaj, nie? Jestem Phoenix, Arizona. To są jakieś głosy z tego, nie? Bo wcześniej się słyszałem, wcześniej gostka słyszałem z El Paso z Texas, który się cały czas ogłasza, żeby właśnie jechać do Meksyku z kierowcami, nie? A jestem Phoenix, Arizona, to jest kurde kupę drogi, to jest 1000 kilometrów stąd, czy tam ileś, nie? Taka nostalgia, nostalgia mnie tu bierze, jak słyszę takie... Dzisiaj jest ten dzień, co te fale się nakładają, nie? I można słyszeć, jak ktoś ma dobre radio, można słyszeć gostka z 3-4 tysiące kilometrów dalej, nie? Jakoś te fale tak się na to nakładają, nie? Ale wam nudzę w tej trasie, ja pierniczę, wybaczcie ludzie, kurwa, wybaczcie, wybaczcie mi, no. Aż to kij z tym! Mój kanał, wyłączcie to w pizdu! Mówię co chcę! A zaraz nagram, wiecie co nagram? 10 minut jak se kanapkę, kurwa, robię.